czternasty kwiecień. Dzisiaj siejemy, pogodę mamy bardzo ładną, tylko musimy patrzeć, bo nadają deszcze, więc śpieszymy się, a mamy tych odmian bardzo dużo do zasiania.
Cześć, jesteśmy dzisiaj w Chrestowie Zalesiu w województwie mazowieckim. Mamy czternastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zakładamy plantację doświadczalną z odmianami kukurydzy i kiszonkowymi, i ziarnowymi. Będą odmiany, które nazywamy standardem, ale też będziecie mieli okazję zobaczyć tutaj kilka nowości.
W tamtym roku było troszeczkę wcześniej, pogodę mamy już właśnie dobrą. Minęły chyba już nam te e, przymrozki.
Myślę, że w tym regionie jest to oczywiście jedno z pierwszych zakładanych doświadczeń, ale nie tylko doświadczeń, bo i rolnicy myślę, że jeszcze nie sieją, jeszcze, jeszcze chwileczkę się wstrzymują.